Oto mój misiu.
Nowy audiobook na kanale Oto mój Misiu w każdy poniedziałek, każdą środę i sobotę. Wielka przygoda świnki morskiej i misia Brązusia. W kolorowej wiosce mieszka świnka morska o imieniu Śnieżynka. Ma futerko białe jak śnieg i jest milutką istotką, jaką tylko można sobie wyobrazić. Śnieżynka zawsze marzyła o wielkiej przygodzie. Pewnego dnia, kiedy wyjrzała przez swoje okno, zobaczyła coś niezwykłego. Na środku łąki stał miś Brązuś, a wokół niego rosły wysokie stosy drewnianych bali. Miś dzielnie budował coś ogromnego. Śnieżynka podeszła bliżej. Cześć, Śnieżynko! Zawołał miś Brązuś. Brązuś wyjaśnił, że buduje plac zabaw dla wszystkich zwierząt z okolicy. Ma być to miejsce, w którym każdy, niezależnie od wielkości czy siły, znajdzie coś dla siebie. Śnieżynka, choć mała, szybko okazała się niezwykle pomocna. Swoją zwinnością przeskakiwała przez kłody, pomagała Brązusiowi znajdować idealne miejsca na elementy konstrukcji. Jednak gdy zaczęło się ściemniać, oboje coś odkryli. Po środku placu zabaw pojawiła się dziura, której wcześniej tam nie było. Czy kryje się tam jakaś tajemnica? Śnieżynka i miś Brązuś stanęli nad tą dziurą, zastanawiając się, skąd się ona tam wzięła. Dziura była ciemna i głęboka, a w jej wnętrzu słychać było delikatne szumy. To jakaś tajemnica? Może coś tam ukryto? Postanowili, że zbadają, co się tam znajduje. Świnka morska razem z Brązusiem wzięli latarki i ostrożnie zaczęli schodzić w dół przez małe wejście. W miarę jak zagłębiali się w ciemność, zauważyli, że pod ziemią znajduje się ukryty tunel, który prowadzi w głąb lasu. Tunel wyglądał na stary i opuszczony, a ściany pokryte były kolorowymi malunkami przedstawiającymi zwierzęta. Śnieżynka zatrzymała się, aby dokładniej przyjrzeć się jednemu z nich. Był to obraz małej świnki morskiej i wielkiego niedźwiedzia, który razem budowali coś wielkiego. To my! Zawołała. To bardzo dziwne, ale wygląda na to, że ten tunel może doprowadzić nas do czegoś ważnego. Zainteresowani poszli dalej. Tunel prowadził do ciemnej komnaty, oświetlonej jedynie przez błyszczące kamienie wbudowane w ściany. Na środku pomieszczenia stała wielka skrzynia, a wokół niej rozłożone były różne przedmioty, stare narzędzia, ozdoby i tajemnicze zwoje.
To jakiś skarb przodków, powiedział Brązuś. Ale co on tutaj robi i dlaczego jest ukryty pod naszym placem zabaw? Śnieżynka zauważyła starą mapę leżącą na ziemi. Przypominała rysunki z tunelu i przedstawiała plan placu zabaw, który budowali. Wydawało się, że ich budowa miała ukryty cel. Miała być miejscem, które połączy skarb przodków z przyszłymi pokoleniami zwierząt. Może ten plac nie jest tylko miejscem do zabawy. Może ma pomóc wszystkim zwierzętom poznać historię i nauczyć, jak razem pracować. Brązuś powiedział, że może ten skarb należy do wszystkich, ale tylko wtedy, gdy będą działać razem. Po odkryciu skarbu świnka morska Śnieżynka i miś Brązuś wrócili na powierzchnię pełni chęci do dalszej pracy. Z pomocą wszystkich zwierząt, w tym wiewiórek, jeży, ptaków, zaczęli kończyć budowę placu. Każde zwierzę dodało coś od siebie, a plac stawał się miejscem pełnym radości i wspólnej pracy. Na środku placu zbudowali specjalną wieżę, która przypominała o ich odkryciu. Wieżę, z której każde zwierzę mogło zobaczyć, jak daleko może sięgnąć, gdy działa razem z innymi. Kiedy plac zabaw był już prawie gotowy, a zwierzęta pracowały w zgodzie i radości, pojawiła się pewna niespodzianka. Na skraju lasu, tuż przy placu, pojawiła się grupa zwierząt, których nikt wcześniej nie widział. Były to dzikie kuny i borsuki, które wyglądały na niezadowolone. Co to za hałasy? Zapytała jedna z kun, patrząc gniewnie na Brązusia i na Śnieżynkę. Ten plac zabaw niszczy nasz spokój. Brązuś podszedł do nich spokojnie. Nie chcemy nikogo denerwować. Budujemy plac zabaw dla wszystkich zwierząt, także i dla was. Możecie się do nas przyłączyć. Ale kuna pokręciła głową. Chcemy, żeby było cicho, tak jak było wcześniej. Świnka morska, która do tej pory stała z boku, zrobiła krok naprzód. Widziała, że trzeba znaleźć jakieś rozwiązanie, które będzie odpowiadało wszystkim. A może znajdziecie swoje miejsce, gdzie będzie ciszej, dalej wciąż blisko placu, gdzie nie będzie hałasu, a jeśli kiedyś chcielibyście się bawić z nami, zawsze jesteście mile widziani. Kuny i borsuki popatrzyły na siebie zaskoczone. Nie spodziewali się takiej propozycji.
To nie taki zły pomysł, odezwała się jedna z borsuczych sióstr. Brązuś i Śnieżynka odetchnęli z ulgą. Oboje wiedzieli, że współpraca i zrozumienie są bardzo ważne. Prace nad placem ruszyły dalej. Zwierzęta nie mogły się doczekać, kiedy będą mogły zobaczyć efekty swoich wysiłków. Brązuś zajął się wykończeniem wieży widokowej. Śnieżynka zatroszczyła się o to, aby był kącik spokoju. Nadszedł wreszcie dzień wielkiego otwarcia. Plac zabaw był już gotowy, ozdobiony kolorowymi wstążkami i kwiatami. Zwierzęta zebrały się, aby podziwiać wspólne dzieło. Miś Brązuś stanął na środku placu, obok świnki morskiej Śnieżynki i zawołał do wszystkich. Dziękujemy wam wszystkim za pomoc i współpracę. To miejsce nie powstałoby, gdyby nie wasze zaangażowanie i pomoc. Wspólnie stworzyliśmy coś wspaniałego, co będzie służyć nam wszystkim. Śnieżynka uśmiechnęła się i dodała, że ten plac zabaw to dowód na to, że razem możemy osiągnąć wszystko. A teraz bawmy się! Zwierzęta zaczęły biegać po placu zabaw. Miś Brązuś wspiął się na wieżę widokową, a Śnieżynka pobiegła na huśtawkę. Wszyscy cieszyli się z tego, co zbudowali. Plac zabaw szybko stał się ulubionym miejscem dla wszystkich zwierząt. Kuny i borsuki, choć początkowo niechętne, również zaczęły korzystać z tego placu zabaw. Minęło kilka tygodni od wielkiego otwarcia placu zabaw, a życie w lesie toczyło się dalej. Zwierzęta codziennie spotykały się na zabawie i odpoczynku. Jednak pewnej nocy coś się zmieniło. Śnieżynka obudziła się w środku nocy, słysząc cichy szelest. Zaspana podniosła głowę i wyjrzała. W półmroku zobaczyła coś, co wywołało u niej pewien niepokój. Przy placu zabaw ktoś się poruszał. Była to postać, którą widziała po raz pierwszy. Postać miała na sobie ciemny płaszcz, a jej twarz była ukryta w cieniu. Powoli przemieszczała się wokół placu, jakby czegoś szukała. Śnieżynka pobiegła do misia Brązusia. Brązusiu! Na placu zabaw ktoś jest, nie wiem kto, ale wygląda bardzo tajemniczo. Brązuś otworzył oczy i szybko zerwał się z miejsca. Śnieżynko, chodźmy to sprawdzić, może to tylko jakieś zwierzę, które zgubiło drogę.
Oboje udali się w stronę placu zabaw. Gdy dotarli na miejsce, postać już zniknęła, ale na ziemi pozostały dziwne ślady. Były to odciski łap, jakich jeszcze nigdy wcześniej nie widzieli. Były duże i miały nietypowy kształt, jakby należały do zwierzęcia o wyjątkowo długich pazurach. Następnego dnia Śnieżynka i Brązuś postanowili dowiedzieć się, kim była ta tajemnicza postać. Zebrali zwierzęta, które mogły widzieć coś, ale nikt nie zauważył niczego dziwnego. Wszystko wydawało się takie jak wcześniej, na pierwszy rzut oka. Kiedy jednak Śnieżynka ponownie odwiedziła ukrytą komnatę, którą odkryli pod ziemią, coś ją zaniepokoiło. Skrzynia, w której wcześniej znajdował się skarb przodków, była teraz pusta. Wszystkie zwoje i ozdoby zniknęły. Brązusiu, skarb zniknął! Zawołała z niedowierzaniem Śnieżynka. Miś Brązuś, widząc pustą skrzynię, od razu zrozumiał, że trzeba działać dalej. To pewnie ta tajemnicza postać. Tylko po co mu skarb przodków? I dlaczego działał po kryjomu? Śnieżynka czuła, że skarb może mieć jeszcze większe znaczenie, niż im się wydawało. Może nie chodziło tylko o przedmioty, ale o coś, co przodkowie ukryli w zwojach. Jakieś wskazówki albo mapa do czegoś jeszcze większego? Miś Brązuś i świnka morska Śnieżynka postanowili rozpocząć śledztwo. Wrócili do tunelu i zauważyli coś, czego wcześniej nie widzieli. Na jednej ze ścian pojawił się nowy symbol. Była to ścieżka, która prowadziła w dół, jakby wskazując kierunek do jakiegoś ukrytego miejsca. To pewnie zostawił ten tajemniczy gość, powiedziała Śnieżynka. Tylko dlaczego? Przecież mógł wziąć skarb i zniknąć bez śladu. Czemu zostawił wskazówki? Brązuś zmarszczył brwi. A może chce, żebyśmy go znaleźli, albo prowadzi nas do jeszcze czegoś innego? Podążając za nową wskazówką, ruszyli w głąb lasu. Ścieżka była coraz trudniejsza, a noc zaczęła się szybko zbliżać. W końcu dotarli do małej opuszczonej chatki ukrytej między drzewami. W środku chatki panował półmrok, a w rogu stał drewniany stół pokryty starymi mapami i zwojami. Nagle drzwi chatki skrzypnęły, a do środka wszedł tajemniczy gość w płaszczu.
Śnieżynka i miś Brązuś wstrzymali oddech, nie wiedząc, czego się spodziewać. Tajemniczy gość zdjął kaptur, a ich oczom ukazał się stary orzeł o imieniu Oskar. Nie bójcie się, powiedział. Nie przyszedłem was skrzywdzić. Chcę wam pomóc. Skarb, który znaleźliście, to tylko część większej układanki. Czym naprawdę jest ten skarb? To, co widzieliście, to tylko symbole. Prawdziwy skarb to wiedza i mądrość, które ukryto przed wiekami. Te zwoje zawierają tajemnice, ale jest jeszcze coś więcej. Skarb przodków wskazuje drogę do miejsca, gdzie można znaleźć odpowiedzi na największe zagadki lasu. Ale dlaczego ukryłeś ten skarb? Wiedziałem, że nie wszyscy są gotowi, by go odkryć, ale teraz, widząc, jak współpracowaliście, jestem przekonany, że nadszedł już ten czas. Trzeba podążyć za wskazówkami, a odkryjecie coś, co zmieni życie wszystkich zwierząt. Świnka morska, Śnieżynka i Brązuś spojrzeli na siebie. Byli gotowi na to, co miało nadejść. Byli gotowi, by podążyć za wskazówkami. Oskar podał im małą buteleczkę wypełnioną fioletowym płynem, który delikatnie bulgotał. To jest eliksir. Może trochę utrudnić wam sprawy, ale on wam pomoże. Bez niego nie będziecie mogli odkryć dalszej części skarbu. Czy mamy to wypić? Tak, wypijcie to. Pachnie całkiem nieźle. Na początku nic się nie działo, ale już po chwili zaczęli czuć dziwne mrowienie w łapkach. Brązuś zaczął nagle rosnąć, a jego nogi stały się tak długie, że ledwo mieścił się w chatce, a Śnieżynka stała się różowa. Nie do końca wiedzieli, co się dzieje, ale kiedy spojrzeli na siebie, wybuchnęli śmiechem. Brązusiu, wyglądasz jak wieża obserwacyjna, śmiała się Śnieżynka. A ty jesteś najbardziej różową świnką morską, jaką kiedykolwiek widziałem, powiedział miś Brązuś. Wszystko, co teraz robili, było bardzo śmieszne. Gdy próbowali wyjść z chatki, Brązuś musiał się złożyć w pół, a Śnieżynka odbijała się od ziemi, jakby miała sprężyny w łapkach. Kiedy w końcu wydostali się z chatki, las wyglądał zupełnie inaczej niż wcześniej. Drzewa były prześmiesznie pochylone w różnych kierunkach, a na każdym z nich wisiały owoce w kształtach, które przypominały nosy. Na jednym drzewie wisiały gigantyczne arbuzy z wąsami, a na innych banany w kształcie zgiętych rogów. Czy to jest ten zaczarowany las? Wyglądało na to, że tak.
Nagle z krzaków wyskoczyła mała żółta wiewiórka z fioletowymi skrzydłami, która zaczęła latać wokół nich. Hej! Zawołała. Tutaj nie wolno wchodzić bez specjalnego tańca powitalnego. Brązuś i Śnieżynka zapytali. Taniec powitalny? Tak, trzeba zrobić 3 kroki, potem jeden obrót, a na koniec wykonać taneczne machanie, oznajmiła wiewiórka, wykonując w powietrzu dziwaczny taniec. Brązuś chciał wziąć to wszystko na wesoło. Próbował zrobić skoki, ale z jego nowymi, gigantycznymi nogami wyglądało to bardzo śmiesznie, jak seria nieudanych podskoków w zwolnionym tempie. Każdy skok powodował, że ziemia lekko drżała. Śnieżynka natomiast, jako różowa i nadmiernie sprężysta świnka, kręciła się jak bączek, aż w końcu zatrzymała się ze śmiechem. Wiewiórka zatwierdziła ich taniec powitalny. Możecie przejść dalej, zawołała. Po pokonaniu tanecznej bramy szli ścieżką, która prowadziła ich przez jeszcze bardziej zaskakujące i śmieszne miejsca. W pewnym momencie natknęli się na stado latających marchewek, które przelatywały im nad głowami. Później na fontannę, która zamiast wody tryskała galaretką. W końcu dotarli do ścieżki, gdzie czekała na nich ogromna skrzynia z napisem Skarb Przodków. Otworzyli skrzynię i w środku zobaczyli zestaw najdziwniejszych, ale najbardziej zabawnych rzeczy, jakie można było sobie wyobrazić. Noszące kapelusze orzechy, uśmiechające się cukierki i nawet małe, śpiewające wiewiórki. Ale największym skarbem był eliksir powrotu do normalnych rozmiarów. Czas wrócić do naszych dawnych rozmiarów, zaśmiał się Brązuś, podnosząc buteleczkę. Śnieżynka przyznała mu rację. Po wypiciu eliksiru wszystko wróciło do normy, ale oboje wiedzieli, że ta przygoda w zaczarowanym lesie pozostanie jedną z tych, które będą wspominać z uśmiechem przez długi, długi czas. Gdy Brązuś i Śnieżynka wrócili już do swojej normalnej postaci, wciąż śmiali się na myśl o wszystkich dziwnych rzeczach, które spotkały ich w zaczarowanym lesie. Dzięki temu zrozumieli, że współpraca i przyjaźń i wszystkie te śmieszne przygody, które przeżyli, są warte więcej niż jakikolwiek skarb. Dzięki temu wszystkiemu stali się silniejsi i nauczyli się, że nawet w najdziwniejszych sytuacjach możemy pokonać każdą przeszkodę.
Jeśli Ci się spodobało, zostaw proszę kciuka w górze i subskrybuj ten kanał. Do usłyszenia w kolejnych przygodach Misia Brązusia i jego przyjaciół.